Cześć ryby, witam Was na kanale Kate Wit-ch Tarot. Czytanie, moi drodzy, na pełnię księżyca. I teraz, tak jak wszystkim przypomnę tylko o tym, żeby sprawdzać ascendent, dlatego że nie zawsze przy tych kulminacyjnych fazach księżyca ten rozkład, który jest dla konkretnie znaku, jest najsilniejszą energią, więc możecie sobie tam porównać na przykład ascendent z tym czytaniem. Gdybyście na przykład w tym czytaniu w ogóle nic dla siebie nie znaleźli, to wtedy tamte są jakby wsparciem do tego, co jeszcze możecie usłyszeć i jakie informacje mogą być Wam przydatne. Więc to tylko tak ku przypomnieniu i przechodzę do Waszego czytania. Wy macie taki czas, kiedy coś się tutaj zmienia u Was, ale to tak w naturalny sposób coś się po prostu dopełniło, czyli tak jakby z pełnią księżyca przychodzi jakieś dopełnienie. I macie kartę sześciu mieczy, czyli ta karta, która często pokazuje, że coś się, jakby osoba opuszcza coś trudnego, ok? Zmierza w stronę spokoju, czyli po to coś zostawiamy, żeby uzyskać jakiś spokój i odnaleźć spokój, czyli jakby wyjść z jakiejś sytuacji, no i to może być wszelakiego rodzaju, bo to może być związane z pracą, może być z relacjami, może być bardzo dużo podtekstów. U Was się pokazała, co prawda, taka energia między innymi, bo główna energia to mi się bardziej z pracą i zmianą pracy pokazuje, ale też jest podtekst wyjścia z jakiejś relacji, która niestety była bolesna. Bolesny jest związek, wyjście z takiej relacji, ale przekaz sam, cały do tego waszego rozkładu jest taki: droga do szczęścia, więc tutaj ktoś jakby rusza w drogę do szczęścia i to jest takim jakby głównym haczykiem, że tak powiem, tego czytania. Teraz tak, karta, która jest pokazana, która przechodzi do przeszłości i macie kartę siły, więc tutaj dla każdego z Was troszeczkę będzie inny podtekst, bo karta siły mówi o na przykład cierpliwości, o kontroli, o dominującej kobiecie, o utracie cierpliwości naszej własnej, o zdrowiu oczywiście, więc tutaj to przechodzi do przeszłości, więc tutaj są różnego rodzaju podteksty. Patrzcie, co jest dla Was najbardziej ważne. Czy macie z kimś takim do czynienia, że na przykład Was kontrolowała ta osoba, czy na przykład Wam pomagała w czymś, bo jeśli pomagała, no to tutaj na razie byście byli pozbawieni jakiejś pomocy, ale tutaj cały czas musicie sobie dopowiadać, kto jest tą osobą. Być może Wy teraz odchodzicie od kogoś, komu do tej pory pomagaliście, więc dużo rzeczy. W każdym razie jest to za Wami. Być może utrata cierpliwości, bo tutaj w karcie siły też to się nam pokazuje. Nadmierne kontrolowanie własnych emocji, panowanie nad sobą, No i wiele, wiele więcej, ale to tak najgłówniejsze, to co do tego układu mi tak najbardziej pasuje, to mi się wydaje, że to, co wymieniłam przynajmniej. Teraz karta następna to jest karta gwiazdy, więc tutaj mamy nadzieję, ok? Tu jest karta, która mówi o tym, że jest optymizm, jest nadzieja tam, gdzie idziecie, to, co się zmienia i jakby reprezentuje ta karta właśnie wiarę w lepszą przyszłość i duchowe prowadzenie, bo to jest karta ochrony, to jest karta taka, kiedy ta gwiazda jest naszym przewodnikiem, ok? Więc ona tam jakby nam przyświetla tą naszą drogę, wyznacza tą drogę. Tu są sny często pokazane, tu są przewodnicy, tu są osoby takie, które mogą Wam być przewodnikami, ale to cały czas patrzmy pod kątem indywidualnie, co dla Was tutaj najbardziej ma sens. Jest tu w każdym razie radzenie sobie z tym, co mam, ok? Czyli tutaj bez jakiegoś wysiłku ktoś sobie z tym poradzi, bo na tyle zostało mi cierpliwości i mocy, że cały czas jestem pozytywnym spojrzeniu na to, co się dzieje. I teraz następna karta to jest karta trzech monet i dlatego powiedziałam u Was o tej pracy, dlatego że Wy macie bardzo zarysowany taki temat zmiany być może pracy, zmiana kierunku, zmiana miejsca. No, tu jest nauka, tutaj macie nauczyciela pokazanego, czyli jest jakaś wiedza, którą ktoś zdobywa, jakby było przekwalifikowywanie się, ewentualnie podnoszenie albo uczenie czegoś, douczanie się czegoś do tego, co już macie, co posiadacie, co wiecie i na czym się znacie. Więc mam trzy monety i to jest karta współpracy, budowania czegoś nowego, bardzo silny rozwój poprzez naukę lub wsparcie innych osób, które na przykład nam swoim doświadczeniem jakby próbują też podpowiadać, tak? Czyli też w jakiś sposób zasilać to, co my wiemy. Czyli taki nasz talent albo talenty, które są połączone w jedność i jakby osoby, które się, no, uciekł mi wyraz, jakby angażują się w jeden i ten sam projekt, ale jakby każdy ma swoją działkę do zrobienia i tak jakby się próbują tutaj, wiecie, nie przeszkadzać sobie, tylko to połączyć razem. I teraz następna karta to jest karta Was na teraz. Pokazane to jest w karcie Asa Kielichów, czyli tutaj mamy ten optymizm, tutaj mamy obfitość. As kielichów oczywiście to jest emocjonalne odrodzenie, czyli gdyby tutaj było tak, że jakiś temperament odszedł, to tutaj się pojawia już nowa droga, nowy kierunek, taki wiecie, i wewnętrzny, i z zewnątrz, tak? Czyli może być nowe uczucie, które by się zbudowało i na przykład nowa znajomość, ale też tutaj poza tym otwieraniem serca to jest umysł, to jest droga, to jest szczęście, to jest uśmiech i to jest właśnie to, co tutaj będziecie budować przyszłościowo, więc bardzo dobrze tutaj się ktoś stawia na takiej szczęśliwej drodze. Następna karta to jest ósemka monet i to jest praca nad sobą, rozwój, wytrwałość, skupianie się, doskonalenie czegoś, karta, która mówi o nadgodzinach, takie wpadnięcie w bardzo dużo, na głęboką wodę, jeśli chodzi o nadmiar pracy, którą będziecie wykonywać. Nie wiem, z czym to mogłoby być związane, ale na pewno ta karta mówi, przyjdą tu pieniądze, przyjdą duże pieniądze. Nad tym, nad czym się skupiacie, to co do Was przyszła ta oferta, na przykład, bo to jest oferta jakaś od losu, od ludzi, nie wiem, ale jest to, nad czym się ktoś będzie bardzo koncentrował i skupiał. Gdyby były jakieś relacje na przykład zagraniczne, bo tutaj też jest jakaś przeprowadzka za granicę, jakieś podążanie w kierunku takiej bardzo dużej zmiany, no to macie też tutaj to pokazane między innymi, więc poświęcić się i teraz czemuś, komuś i tak dalej, ok? Wy musicie wiedzieć sami, co tutaj będziecie robić. I teraz następna karta to jest karta umiarkowania, która ma Wam powiedzieć o tym, żebyście znaleźli umiarkowanie w tym, co będziecie robić, w tym, gdzie będziecie. To jest bardzo ważna karta, która jakby próbuje Wam wskazać to, żeby przywrócić balans tam, gdzie go nie ma. Więc gdybyście na przykład tutaj, bo tu są dwie karty, które mówią o tym, że ktoś się aż zatopi w to, czyli może brać więcej godzin, ja powiem nauki albo pracy, niż doba pozwala na to, ok? Czyli tak jakby może zabraknąć odpoczynku, a będzie za dużo pracy i w międzyczasie można jakby zacząć cierpieć na utratę zdrowia, tak? Czyli w ten czy w inny sposób, czyli to, co się Wam pokazało tutaj, przechodzi do przeszłości. Jedna z rzeczy, więc tutaj musicie patrzeć indywidualnie i jeśli faktycznie ktoś by tutaj jakby stracił tą równowagę, no to ma nad tym popracować, że tutaj trzeba przywrócić sobie to zdrowie, tą równowagę, tutaj nie spieszyć się, to jest karta cierpliwości, budować jakąś stabilność, ale tak wiecie, powoli, harmonia, cierpliwość, żeby to przywrócić, ok? Nie podejmować decyzji jakichś też tutaj lub możecie mieć do czynienia z kimś, kto decyzji nie podejmie, bo to jest karta, że coś się utrzyma w równowadze lub będzie utrzymane, albo wy macie utrzymać. I teraz na koniec macie kartę kapłana i to jest bardzo ważna karta, która mówi właśnie o nauce, nauczycielach, czyli jakaś szkoła, doszkalanie się, ale to jest też karta urzędów, urzędników. To jest karta małżeństwa, to jest karta, która mówi o osobie, która się trzyma bardzo sztywno swoich zasad, ale nie dlatego, że jest uparta, tylko dlatego, że ma wartości moralne i tutaj się po prostu czegoś bardzo trzyma. Więc znowu to możecie być wy, to możecie mieć lub możecie mieć do czynienia oczywiście z kimś, kto właśnie taką osobą jest w waszym życiu. I no tutaj się mężczyzna pokazuje, więc dla kogoś z was to będzie mężczyzna, ale ogólnie patrzcie tak globalnie, bardziej pod kątem właśnie całokształtu tej karty. No, nauka, dużo nauki tutaj jest, ale taka, wiecie, coś, co jest poparte dużą wiedzą lub osoby, które tą wiedzę posiadają, więc no tutaj znowu cały czas no, ojcowie ewentualnie, czyli ktoś, kto wskazuje jakąś taką, wiecie, ścieżkę, która jest oparta na jakiejś moralności, na zasadach. Więc z czegoś to musi wynikać. Teraz znaki zodiaku Wam powiem. Tutaj się Wam byk pokazał, macie strzelca pokazanego, macie w karcie gwiazdy, ryby pokazane, wodnika, lwa macie pokazanego i teraz dodatkowa karta to jest karta trzech buław i teraz trzy buławy mówią o gotowości na przyszłość, otwarcie się na nowe możliwości, więc jeśli jest jakaś zmiana na przykład kraju czy miejsca pobytu, no to Wy tutaj macie tą zmianę pokazaną. Tu jest już planowanie i gotowość na to, tak jakby ktoś już jest przygotowany na to, wie o tym, że to wcześniej czy później nastąpi, zostanie dokonane, tylko że tutaj jest czas, który nie pozwala na to, żeby to już w tym momencie zrobić, więc tyle jeśli chodzi o te wasze karty. Ściskam, pozdrawiam, trzymajcie się moi drodzy, no i do usłyszenia.